Będą teraz dostawać, może nie medale, ale nagrody. Patrz, ma czapeczkę.
I przed nami zwycięzcy pierwszego w dniu dzisiejszym konkursu. Zawodników poproszę o ukłon. I rozpoczynamy dekorację, a dekoruje sędzia główny tych zawodów, pani Małgorzata Melon. Miejsce pierwsze w serii regionalnych Natan Książek i Eku. Duże brawa. Miejsce drugie Oliwia Kutermak i Miłek Ponysport.
Dostaje.
Seria zawodów towarzyskich, miejsce pierwsze Sabina Faber Saloniki. Miejsce drugie Joanna Staszczak Gwiazdka. Miejsce trzecie
Wiesz, dostają nagrody.
Katarzyna Hanusiak Markiz. I miejsce czwarte Katarzyna Cichoń Czarta Bazar. Zawodnikom serdecznie gratulujemy, poprosimy o ukłon i rundę honorową.
Chyba pierwsza. O, patrz, runda honorowa. Zobacz, będą pokazywać teraz, Patryk.
A przed Państwem Natan Książek, Oliwia Kutermak, Sabina Faber, Joanna Staszczak, Katarzyna Hanusiak i Katarzyna Cichoń. Duże brawa dla wszystkich zawodników.
Tutaj nie chodzi o starsze konie.